Słynne stadia żałoby tańcują. Pojedynczo, nie w parach, polonezem przemierzają ludzką głowę. Jako pierwszy poszedł święty Tomasz, którego wybrałam do zobrazowania pierwszego stadium, czyli do wyparcia. Może nie jest dobrym wyborem, bo choroba to nie Chrystus, ale w mojej głowie jest doskonały z tym palcem wyciągniętym do włożenia w ranę Jezusa. Może święty Piotr i Kogut to by był lepszy wybór. Też wyparcie. Następny leci gniew. Gniew na siebie, na świat, na Boga. Wyniszczający gniew, który ostatecznie się przydaje, bo generuje energię. No i targ. Do wytargowania. Trudno wytłumaczyć, jak działa, ale chodzi o negocjacje i kompromisy, albo ze sobą, albo z siłą wyższą, żeby mniej bolało. Żeby choroba się skończyła, to będę się lepiej zachowywać. Szukam nadziei. Nie ma jej. No i oczywiście wkracza smutek. O smutku, żebyśmy się wcześniej nie znali, to byś mnie zaskoczył, ale znamy się od tak dawna, że aż cię przybiorę w kwiat, zaoferuję ciepły posiłek, tylko przestań tak strasznie boleć. Na akceptację przyszedł do głowy Hermes. Zaradny, niby też patronował złodziejom, ale to tym lepiej dla nas, bo jest niejednoznaczny. Kaduceuszem zaprowadza pokój w sercu. Tańczących oczywiście generowałam też w AI, bo takich cudów to nie ma, ale idę z duchem czasu. Wszyscy oni przeplatają się i polonezem przechodzą przez każdy dzień, tydzień, dekadę. Nawet wyparcie nadal tańcuje. Choć jestem od dawna świadoma choroby, gdy tylko poczuję się lepiej, wydaje mi się, że mam moc. Tylko że ona później zanika. Ten dźwięk, pewnie znany niektórym, zupełnie jak z sowieckiego statku kosmicznego, to wyrocznia. A później radiolog heksametrem opisuje przepowiednie. Więc przeczytam słowa wyroczni, ale nie będzie to heksametr, bo to był żart, bardzo śmieszny. W istocie białej obu półkul mózgu przykomorowo, w płatach czołowych i ciemieniowych, także obwodowo, a także w ciele modzelowatym, moście, móżdżku i jego konarach obecne są liczne ogniska oraz rozlane obszary patologiczne o dystrybucji i morfologii jak w SM. Kilkanaście zmian ulega wzmocnieniu pokontrastowemu, co świadczy o ich aktywności. No, było super. Było super. I nadal te słowa, jak je czytam, to mi się po prostu chce mi się rzygać. Więc nadal gdzieś jest i gniew, i wyparcie, i smutek, i targowanie się. To wszystko zostaje na co dzień. Najważniejsze jest to, żeby jak najwięcej akceptacji zachować.